Nie żyją żołnierze. A ja robię questa, proste. Dobra, walimy go na dziurę, ktoś się spruł. Nie ma takiego bicia. Ty, i mój kruk jest jeszcze. Kruczy King. Proste, dobra, robimy tak, kontrolkę sobie damy. Uników raczej no must have. A, to jest ta scena, o kurwa, ty. <laughs> Dałem na jeden P A. Dobra, nieważne, no, zdarza się najlepszym. Mi przypomina generalnie to zdarzenie scenę, gdy na dwa D musieliśmy się wyż-, musie-, musiały nas zajebać utory, nie? W prologu właśnie. To jest coś podobnego, ale że kurwa Kruczy Kinga mają mi zabić? Nie, no ja się na to kurwa nie pisałem, no. Ja pierdolę, czemu wszystkie w Kruczy Kinga idą, no? Ja jebie, nie?
<laughs>
No kurwa. I pięć platy w dupę, nie? No biedny Kruczy King. A ja mam ochro. Ty chamie, kurwa, z T R, no czemu nie dałeś Kruczy Kinga? Eee. Mam jeszcze pięćdziesiąt.
Jest słabszy.
No, energia jest najsła-, najsłabszy, to prawda. Eee. Kurwa, wyjebałem się! Nie, no kurwa, pierdolone te questy, kurwa, na dwadzieścia sześć procent wszystko trafiają. I dziesięć tysięcy expa dodatkowego, kurwa. No, dobra, znaczy złoto dało, ale tyle pewnie expa z tego było, nie? Że głowa mała. What, kurwa. Przecież to ni chuj do zbicia nie jest. A ja się tutaj muszę pewnie wypierdolić. <laughs> Już kurwa zbijam nekromantę, nie? Coś zjebałem w questie, ale nie chciałem się tego czytać.
dwadzieścia procent i pięćdziesiąt koła golda za tego questa, to ładnie.
Ty, może ten, może on się obstra ten nekromanta i wyjdzie. Musimy uciekać, jest zbyt potężny. No to uciekajmy, kurwa. Mordo, nie ma sprawy. Czemu wszystko we mnie, no? No unikaj coś tym kaczerem Kingiem, proszę. I nie wszystkie we mnie. Proszę, szczudłak. Nie we mnie, kurwa, no! A.
Gdzie jest niedźwiedzia jaskinia?
No, masz ją ogólnie tam w jaskini.
No nie, mogę trafić tego chłopa.
Dobra, ja zwijam na trochę, bo będę pewnie coś koło dziewiętnastej.
No, siema. Życz mi powodzenia z tym questem, a nie.
No cześć. No, powodzonka.
No, dzięki. Dobra, ciekawe ile expo z tego skrzydlaka. Ty no, ty można tu expić, ja to chyba tu kurwa będę expił, nie? Ładne expo wpada tu.
Kryta był y, B-Band chyba, nie?
Kurwa, wiedziałem, no ja ci zawsze mówię, że ty kurwa dropisz i dropisz. <laughs>
Ale nie, wtedy to był akurat y, ten event taki, że z Ichtiona mogłeś normalnie y, Bidriffy drop, Bidriffy dropić i dropiły ci w chuj często.
Okej. No. O kurwa, zobacz, dwadzieścia koła z tego.
Więc to...
sześć K, sześć K D Z.
<chuckles> No właśnie.
Ładnie tutaj na tym. No. Czy to już koniec? No zaraz zobaczymy.
Mm, A jak mam opcję je sprzedać, to je sprzedam po prostu.
Ty, sto pięćdziesiąt koła expa mi dało.
Który boss jest pierwszą instancją hard instancji? Żabka?
Żaba. Znaczy chyba <chuckles> ładnie mu wykurwiła.
O kurwa, co? <laughs> Ja pierdolę, ale jebo.
To chyba, to, to chyba smoczyca, bo mu tak wykurwiła, że
<laughs> Nie no, to musi być rarowy, kurwa. Ichi, Ichi, no w sumie tak. No Ichi po...
jak będzie się od... Mogłem se ten... Mogłem se odpalić bonus ofensywny, ale i tak mnie krytykiem za pięć koła prawie zgasił barba, nie? Jest!
O, no, mówię, gwarant ci oddał.
Karat! O!
Tylko szkoda, że karat, ale gzy, ale...
S jeden! I B-Orb.
Dla, dla mnie.
Dobra, kurwa! <laughs> Ja pierdolę, kurwa, ty zawsze musisz najlepszego trafić. Jeszcze jaki B-Orb?
No, odpoczynek, ale...
Ale to trzymaj go dla mnie jak coś.
<laughs> No co, no oddał ci gwarant w końcu, nie? No.
A ty grasz yy, krytyk fizykiem, no?
Mm, dobra, no to smoczy grat.
Barbą, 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 no.
Naprawianie.
Potrzebujesz buty na dwudziesty?
Eee, nie.
Pewnie chyba, nie? Choć nie wiem.
No pewnie tak. <clears throat> No patrz, jaki tu damage siedzi. Nie, no tutaj jest naprawdę konkret.
Dobra, zaraz robię C W W.
Jak mam bić prawie dziewięćset, a to ma dwanaście koła H P. Przecież kurwa, chwila. Ten bonus ofensywny tyle dodał.
No, ale ten Commander wersja Easy też widzę taki okej jest w miarę, nie? Nie jest jakiś bardzo wymagający.
No. Znaczy, jak znajomy nie miał resu, a grał mośkiem, no to pięćset z tych, z tych dystansowych, nie?
Co ty gadasz?
Tego... No, no, no.
No.
Znaczy miał ma, miały, mały procent miał w ogóle na to.
No dobra, full debuff jest, oro.
No i no patrz jaki to ma debuff, nie? Zdziwiłbym się, jakby mnie czymkolwiek trafił.
<laughs> To się zaraz zdziwisz.
<laughs> Bez kitu.
<laughs>
Trzymaj się twardo tam, nie?
Nie no, <laughs>
<laughs>
Stary, wiesz jak, jak mnie wkurwia, jak na jasce...
jeszcze świr. No jak on ma szesnaście procent na kruka.
No.
Ty jak idziesz jaskę na druidzie, to odpoczywasz jakoś, czy coś, czy nie?
No patrz, patrz, patrz.
Ładnie.
Badex.
Yy, nie, po prostu daję yy, osy, a jak nie mam many, biję pałką.
Ja idę tylko pałkami na przykład, w ogóle nie używam odpo. A najgorzej jak kurwa masz mało H P i chcesz się leknąć. I dostajesz odwrotkę na dziewięć procent.
No.
Jest ból, ból, ból.
I trafił, trafił na dziewięć procent.
<laughs> Zatrucie już jeszcze zajebane, ale dobra, dobrze, że na końcu, a nie na początku.
Zatrucie. No.
Najlepsze.
I przez pierwsze dni miał większy level ode mnie, czaisz to? <laughs> Bo, no.
Ale ta gra jest taka, że jak się wpierdolisz stary, to już kurwa do odciny, nie?
No.
No, robisz tylko, to jest tak jak heroina. Robisz to od nich, ale tak w końcu wrócisz do tego, nie? Prawda.
Wow, w pierwszej rundzie. I wszedł jeszcze. Dobra, spina zatrucia jest super. Dotka, C W W. Ja pierdolę, ale gładko.
To wy robicie full devów na komandora?
<laughs> No, ale gładko siadło tutaj wszystko. <laughs> Ja pierdolę, ładnie, ładnie.
Jak nie wiem.
Stary i ten hasla śmiech Mośka, który kurwa Antka napierdala bez debuffu.
<laughs>
<laughs>
Ale słyszałem...
Trzymaj się, Wanex. O nie!
Albo nie, nic nie słyszałem.
Co słyszałeś?
Nic, nic, później wam powiem.
Dobra.
Czekaj, C W W. C W W. C W W i Dotka. Kurwa, to nie jest Dotka.
Czemu potek nie użyłaś? Aha, ten.
No w sumie druid go ten uleczy.
Ale nie ma też takiej staminy.
Yy, wiesz co, nie wiedziałem, czy mam czas w, w ogóle na potki, nie? A chciałem wbić.
Przyszedł, dał buffa i się przewrócił.
<laughs>
O kurwa, ej, ale ten boss jest... Nie jest łatwy.
O, jest mocny akurat. A gościu napisał rycem, że chyba bez szans. Jakby miał resy, to byśmy moż- mogli próbować, nie? A Rycek bez resów, kto by pomyślał.
A jak bez szans, kurwa? On żartuje, czy co?
No, znaczy po tym, po tym, co wcześniej robił, to stwierdzam, że po prostu chyba jest niecały, ale...
No pewnie dwa razy.
<laughs> Zmysły na trzydzieści pięć procent weszły.
O nie.
No ja i tak chyba dętka.
Tak nienawiść.
Stary, jestem w P T z typem z roczniku zero osiem.
No Banek jest zero dziewięć.
No.
zero, osiem czy osiem zero?
<laughs>
No właśnie.
Jest gościu, który jest dziewięć trzy i typek, który jest zero osiem.
A, dwa tysiące osiem.
Tak.
Oj, o matko. No, nieźle.
Człowieku, pomyśleć, że ja w tym...
Nie no, to jest easy.
Że chłopie, typ się rodził, jak ja pierwszy raz szlugę próbowałem w ogóle.
<laughs>
No, no ja wtedy kończyłem.
To zbił, to on zbił ten pięć ka.
Uuu, tysiąc sto na strzała.
No kurwa, karaty inwestować, nie? A nie kurwa smocze gnaty.
Jebie, kurwie, kolanami na łeb, aż bursztyny wyjebało.
<laughs> Tylko ja żyję, kurwa.
<laughs>
<laughs> Nie, ale zobacz, kurwa, Andrzej, taki hardcore jest na tym, że to jest chuj, nie? Te sidragi to...
Nie no, ja wiem. Tym bardziej, że no, że nikt, że tak powiem, nie masz jakby full E Q na swój level, tak? Nawet jeśli masz, to już niedługo mieć nie będziesz. Od siedemdziesiątego się zaczną schody chyba tak w tym pięć. Kojarzę. Nie, dwa ra-, drugi raz tego samego bym nie wziął, nie.
Dobra, dwie, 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 dwie. Kule weszły, git, C W W i Ci. Dobra.
I G? I G.
G, no. G, G. No oni kurwa co, slotów już nie ma? Siema chudy. Nie no, jeszcze jeden slot jest, kurwa.
Dzięki.
A, nie ma.
A już uczestniczyło dziesięć osób.
Dawaj Banek, kurwa, zbijaj, żeby coś było zbite. Pokaż ofensywkę, a nie. Pa, żyje.
Zbijam, zbijam.
Pa, jak zbija. Kryta dawaj.
No ale nie, no dziesięć ka prawie mu zjechaliśmy.
No to kurwa, żeby było dziesięć ka, no to jeszcze dwa ka trzeba zbić, nie?
No, no.
<laughs>
Prawie powiedział, tak? Nie czepiaj się.
No tak, no ale to wiesz, mam jeszcze misję.
Dokładnie.
Ej, ja jeszcze żyję.
A ja chyba nie.
Może ty zbijesz jeszcze.
<laughs> Na pewno.
Ej, w którym roku dodali Moranę?
Nie no, uniki są zbyt O P.
Andrzej.
Są trochę.
Andrzej.
Czekaj, bo nie pamiętam.
dwa K piętnaście?
Późno? Może być. Nie wiem, ja wtedy akurat nie grałem.
O, Fiskrol zrobiłem znowu.
Proszę, niech będzie powyżej B trzy. Proszę, niech będzie powyżej B trzy. Proszę, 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 proszę. Chuja, B jeden. Dodatkowe psychodoświadczenie, też spoko.
My to kto?
Bo jak nie my, to nie my.
Dobra, jest aura, daję Banexowi.
A ty, Kuba, z nimi jesteś teraz, czy nie?
Mhm.
Gdybym go na eskę, że tak mało zbił.
Ej.
No, bardziej o to chodzi, że wynosi go łatwo, nie? Ja się w sobie nie dziwię.
On się wychylował? U.
Ej, czemu? Co ci się kurwa dzieje? Czemu ja tylko kurwa żyję? <laughs>
Chyba trzeba odpuścić, co?
Jakie kurwa odpuścić?
<laughs>
<laughs>
Wyciąga z butów.
Bo to jest napad na bank, wszyscy do góry, ręce.
Przestraszyłem się.
O, jest kurwa moc.
No.
Dobra, to dzięki.
Jest krytyk. Dzięki, dzięki.
To.
O, i drop jak chuj.
No, nie. Uuu. Uuu. Naharia. Klata? Klata.
Tak, G Z. No, na Haria i tak jest znacznie tańsza, ale coś tam powinno być warta, nie? Bo w końcu to klata.
To
Okej, widzowie, skoczymy sobie kilka wież. Kilka wież y, poziomu easy, bo jest trochę problematycznie, jeśli chodzi o normalną. Także zapraszam tutaj do oglądania i zobaczymy po dziesięciu wieżach, ile nam, jakie będziemy mieć dropy.
Okej, właśnie zabiliśmy sobie dziesiątą Grażynę. Fajnie tutaj golda y, spadło na pierwszy rzut oka, około tam, nie wiem, siedemdziesiąt k samych wież, dziesięć, y, tych oczywiście easy. A teraz jeszcze oddamy, sprzedamy itemy, te, które nam spadły, żeby mieć czystego golda. Sprzedawanie, tutaj nie mam nic fajnego. Jeszcze sprawdzimy. Jeśli... O kurwa, prawie te sprzedałem. Samadany. Jeśli chodzi o rarki, no to spadły nam Lysmary z Orbikiem na redukcja obrażeń od obszaru. Yy, no, redukcja obrażeń od obszaru. Przyda nam się na pewno ten Orbik. Patrzę jeszcze, może jakiś lepszy kurwa kasa tego rolaka będzie tu, ale nie zapowiada się na to. Swoją drogą naprawdę spoczko golda, jak za z dziesięć wież.